Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Niemcy. Rüsselsheim. Obecny szef Opla, zasiadując w głównej siedzibie firmy, podejmuje decyzję o wybudowaniu fabryki samochodów osobowych w Polsce, w Gliwicach. Nowy model Opla Astry miał podbić polski rynek ofertą niemieckiej technologii. Produkcja ruszyła w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nowy Opel Astra miał być najlepszy pod każdym względem, aby być lepszym od każdego innego samochodu w segmencie. Fabrykę skończono we wrześniu roku dwutysięcznego. Projekt okazał się tak dobry, że produkcja ruszyła jeszcze w tym samym miesiącu. Nowe modele Opla Astry szybko znalazły właścicieli, ale nas interesuje szara Astra z grudnia dwa tysiące drugiego roku. Została wkrótce przekazana do salonu, gdzie zakupiła ją miejscowa policja w celu spełnienia roli samochodu pościgowego. Samochód oklejono w służbowe oznakowania i oddano ekipie pościgowej, która nie żałowała dodać więcej gazu.
Oskar do wszystkich załóg Moskit. Srebrne Audi A cztery. Numer rejestracyjny Wanda Barbara zero trzy sześćset trzydzieści sześć. Powtarzam, srebrne Audi A cztery. Wanda Barbara zero trzy sześćset trzydzieści sześć. Skradzione trzy dni temu. Kierunek na Pragę.
Dokładnie takie numerki. Wanda Barbara zero trzy sześćset trzydzieści sześć.
Tam niech ktoś zablokuje zjazd na Wał Miedzeszyński.
Ucieka mi, ucieka mi trasą, trasą mi ucieka na Pragę Południe.
Podawaj cały czas, gdzie jesteś.
Dobra, słuchajcie cały czas, gdzie jest. Jedzie cały czas trasą w kierunku Pragi Południe.
Podawaj pozycję.
Przejechałem Wisłę, cały czas trasą Łazienkowską.
Po dwóch latach służby samochód został pozbawiony oznakowania policyjnego i został wystawiony na sprzedaż jako samochód osobowy. Mimo wielu przygód auto wciąż było w bardzo dobrym stanie.
W dwa tysiące drugim roku, piątego kwietnia, Astra została zakupiona przez rodzinę Formela, gdzie jej historia w dalszym ciągu zaczęła się rozwijać. Auto nie było marnowane, ponieważ było wykorzystywane do usług firmowych oraz do bicia lokalnych szutrowych rekordów prędkości. Niestety podstawowa jednostka jeden siedem C D T I nie była w stanie wytrzymać solidnego katowania po pięć tysięcy obrotów bez przerwy, więc właściciel postanowił oddać samochód do profesjonalnego warsztatu tuningowego, który zainstalował w samochodzie silnik V sześć Turbo. Auto otrzymało również specjalne ospoilerowanie, aby uzyskać sportowy wygląd. Astra okazała się być bardzo szybkim i zwinnym samochodem, dlatego właściciel podjął się wyzwania, aby wziąć udział w wyścigu Nordschleife z takimi samochodami jak Porsche, Mercedes i B M W.
Niestety wszystko co piękne kiedyś się kończy. W dwa tysiące siódmym roku Opel miał udział w wypadku czołowym, przez co został skazany na rozbiórkę i kasację na złomowisku. Jednak w ostatnim momencie, kiedy na Astrę czekała już zgniatarka, znalazł się mechanik, który postanowił całkowicie naprawić samochód. Cały przód samochodu został złożony i zespawany na nowo. Po ukończeniu naprawy Astra otrzymała nowy niebieski lakier. Przez następne dziesięć lat do dwa tysiące siedemnastego roku Opel służył jako samochód do przewożenia lekkich części samochodowych, takich jak klocki hamulcowe, przewody, amortyzatory i inne. Przez ten czas był na bieżąco serwisowany, jednak jego stan nie był już najlepszy. Dalszy los przestaje być w stu procentach potwierdzony. Podejrzewa się, że został on sprzedany starszemu panu za kilka złotych, który okazjonalnie jeździł do kościoła. Jako starszy pan nie był w stanie dbać o samochód, a ten w końcu przestał działać i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wykluczono go z ruchu drogowego, jednocześnie kończąc historię tego auta. Nie wiadomo, gdzie teraz się znajduje, ale prawdopodobnie stoi teraz gdzieś porzucony w beznadziejnym stanie i być może zostanie kiedyś jeszcze raz naprawiony i przywrócony do dawnej młodości. Miejmy nadzieję, że to jeszcze nie koniec tego samochodu i będziemy mogli zobaczyć, jak sprawia przyjemność następnym właścicielom.
Jedyne, co się do dzisiaj zachowało, to pluszowy Garfield, który obecnie jest przyklejony do szyby następcy Astry Gliwickiej. Jest to Astra H z dwa tysiące szóstego roku, którą wciąż można spotkać na drogach w Kartuzach. Wystarczy poszukać pluszaka na oknie.